Już niedaleko.
<laughs>
Została minuta.
Wyglądała jak statuetka jebana.
Chyba każdy solo jest.
czterdzieści pięć sekund. <laughs> Pierścień całkiem blisko.
Widziałeś chyba w oknie, czy nie? Jest, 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 jest. Octane. Czemu?
Pierścień blisko.
A to nie, to chyba nie.
trzydzieści sekund.
To nie ona. <laughs>
Nie, to był Octane jakiś. Tak mi się wydaje.
Podejrzane to jest. Lipa.
Muszę podładować osłonę.
Andrzej!
Mamy dziesięć sekund. Pierścień jest blisko.
O.
Rozwaliłam wrogą osłonę.
Oj, widzisz, jakbyś miał teraz R pięć. Nie.
Rozwaliłam wrogą osłonę.
<laughs>
Rzucam granat termitowy. Rzucam granat termitowy.
Dobra.
To oni są razem. Jest, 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 patrz. Andrzej! Sorry, że ci, że ci tu już krzyczę. O?
You know what is happening now? Nobody knows what will happen tomorrow with the sun.
Nie?
Because the the sun.
Zniszczyłam wrogą osłonę.
Musisz się ruszać? A nie, nie musisz. Wait until because it's the end ring. Gibbon has two snipes in his hand. Two most powerful snipes you can get only from supply drops. I died, sneak.
Może im nalot pierdolnąć.
Mm. Tu się Wraith ta sama samotna czai.
Już niedaleko do pierścienia. czterdzieści pięć sekund.
Ona się nie spodziewa tego.
No.
Nie widzi mnie chyba przez okno.
Ona cię widzi, widzi. Myśli, że jest niewidoczna, a tutaj na tym... A! Widzisz, mogłeś troszeczkę jeszcze... Jak w filmie jakimś, nie?
No.
Ona ma te momenty, kurwa jebana.
Dlaczego oni tam kurwy kampią? Kurwa!
Wrogą osłonę.
Wychodzi.
<laughs> Celuj wyżej to, żeby w łeb zajebać. <laughs>
<laughs> Wychodzi za każdym razem i dostaje ze snajpy.
O, ona tam stoi dalej, patrz.
dziesięć sekund. Pierścień jest blisko.
Strefa w ogóle, kurwa.
Masz ten ring?
Zniszczyłam wrogą osłonę.
On teraz ulta ci jebnie.
Jestem gotowy.
To musisz solo tą Wraith teraz najlepiej rozjebać. Good match. Ładny. Skup się na tym bliżej, Rysiek. Albo co ja gadam, kurwa.
Rozwaliłam wrogą osłonę. Idę za pięknie. Zmiatam stąd. Jestem pod ostrzałem.
Aj!
Rzucam granat termitowy.
Energetyczna. Waliłam wrogą osłonę.
<laughs> Kraber no scope! Ty uciekła! <laughs>
Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo.
Ja nie wierzę, że ty jeszcze żyjesz w ogóle.
<laughs> Ja też nie.
Weź tą bro-, weź pa R dziewięćdziesiąt dziewięć leży i sklepik możesz sobie podnieść, wziąć ammo.
Gdzie ten sklep?
Sklepik masz za tobą. Tu, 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 tu. Gibbon, musisz... Burza, masz ten, ten?
Muszę podładować osłonę.
Ja pierdolę, jeszcze to ugrasz. Ale... Oni też jacyś tacy. Ta Wraith tylko taka ma.
Strzałem.
Nie wierzę.
Zauważyli mnie. Zmiatam stąd.
Ta Wraith to wygra, ona jest główną bohaterką tego filmu, stary, mówię ci. <laughs> No lol, Gibbon, wyjmij to R dziewięćdziesiąt dziewięć!
Zauważyli.
Kurwa, ma czerwony shield, Rysiek.
Zauważyli mnie.
Nie! Kurwa, nie mogę przeładować.
Ja pierdolę! Pięścią go, kurwa! <laughs> Ja!
Bez magazynków to chuj. Kurwa, chyba ze cztery razy z no-scope'a. To było może przycelowe.
No, widziałem. Tak, R dziewięćdziesiąt dziewięć byś stopił ich tam. Ale dobra, chciałeś ten. Spoko. Ja to uznaję za wygraną. <laughs>
Chuj, zapiszę sobie.